I dzisiaj zagramy sobie
Siema, ogólnie mówię, że musicie sobie mega podgłośnić albo żeby tekst był wyświetlany do tego filmiku, bo mikrofon mi się zepsuł i zapraszam was na ten materiał.
na Real Madryt tutaj. I także zagramy sobie przeciwko Mallorce. Więc czas rozpocząć te fascynujące spotkanie. O, tutaj protip. Użyję. W sumie? Ej, no w sumie to jest dobre. Dobrze, dobrze. Pamiętajcie, nigdy nie skipujcie te rzeczy. Nie ignorujcie po prostu tych rzeczy. Te rzeczy się zawsze przydadzą. Oj. 4 gole mam strzelić. Johnson. Johnson. Johnson, kiwa, kiwa. Wchodzi. Aj. Ronaldo. Ronaldo na 0. Faul chyba tam był. Nie wiem. W pole. Dobra. Guehi. Gueci. Guehi. Guehi. Raul Albiol. Lecimy. Santi Cazorla. Johnson. Johnson. Kolejny atak. Kolejna sztuczka. Ta sama. Znowu się dali nabrać. João Felix. João Felix. João Felix. Aj, aj, aj. Coś nie wyszło. Theo. Theo. João Felix. João Felix. Rainbow. I gol! 1-0. Co za wolej w sumie można to tak nazwać wolejem. Nie wiem, czy to piłka upadła. Aj, upadła, to nie był chyba wolej. Nie, to był wolej. Co za piękny wolej, ale w polu karnym. Mamy 1-0 w pierwszej połowie. Aktualnie bym postawił na lepszy atak. Więc tutaj wpuszczę. Teraz znowu zrobimy tą samą taktykę. Pyk. Trzeci raz. Drugi. Drugi. João Felix. Czaczki. João Felix. João. A, João Mario. David Neves! David Neves! Co za gol! Okienko! David Neves! Piękny, mega, mega dobry gracz. Polecam ogólnie tą kartę.
Bramkarz nie doleciał do tej piłeczki. Ale lecimy. Dobra. João Felix, João Felix, João Felix, Sergio Busquets podaje Johnson, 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 wrzuca na Ronaldo Nazario, Ronaldo Nazario! Ajajaj! Sergio Busquets. Aj, odebrana piłka, odebrana piłka. Przeciwnik leci z atakiem, ale nie, nie na długo. Ronaldo, Ronaldo, Sergio Busquets mu wystawił. Ronaldo! 3-0, 3-0. Co to było za piękna akcja? Co to była za piękna akcja? Podanie na 1 na 1 i strzał zdecydowany. Ronaldo Nazario strzela gola. Ronaldo Nazario sztuczkę wali. Boa. Dobra, tutaj Ronaldo, Ronaldo Nazario strzela! I to nie jest gol! Wybicie. I João Mario, co on zrobił? Co on zrobił? Przeciwnik łatwo może teraz ma przewagę, bo jest liczniejsza grupa. Tutaj. Albiol. João Felix, João Felix, João Felix, João Felix. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Johnson. Offside. Spalony! Spalony! Nie poda. Dobra, poda. Ale nie do siebie, tylko... No, tak, pyk. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Czemu jak ja nacisnąłem? Żumar, Żumar. Aj, dobrze, dobra interwencja, dobra interwencja. Serio, Busquets, Busquets, Busquets. Damy czas, żeby oni mogli wejść. Dobra, Sergio Busquets. Sergio. Johnson, Johnson i gol! Nie, João Felix to był! João Felix strzela już drugiego albo trzeciego gola. Ale zawsze można się upewnić. Jeszcze lecimy z atakiem, bo nie wolno się poddawać. Aj, dobra.
Nie możemy stracić teraz. Aj, za mocne zagranie, ale to już Mallorce nic nie da. I koniec, 4-0. Zobaczymy, czy taski są spełnione. Win and match and score 4 goals. Mam 1 na 2. A czemu Faliet? Hamuwa. Uuu, co tu jest za piękny gol. Roberto Carlos, mega ładny. Raul. Trzeba zrobić coś. Zrobić trzeba sobie trening i skończę po tej rundzie nagrywać, bo muszę robić dalsze filmiki. Ogólnie jak będzie kolejny, gdzieś tak pod tym filmikiem, jak będzie 5 łapek w górę, to już będę szczęśliwy. Naprawdę. Troszeczki. Teraz muszę się skupić. João Felix. David Neves, jaki João Felix. Sprint Race wygrany za drugim razem. I co tu będzie? I jeszcze ten mecz zagram, myślę. Co będzie? I będzie subcio Del Piero. A właśnie, napiszcie jeszcze w komentarzu, jaki jest twój ulubiony klub z Ekstraklasy. Chcę się przekonać, jakie kluby napiszecie, za kim jesteście. A każdy klub umie pokazać klasę. Kurczaczki pieczone. Dobra, teraz nie chybiłem.
Aj, po co ja to ruszałem? Teraz muszę mieć full. Dobra. Jest. Mamy to. I uwaga, uwaga. Teraz będzie mecz. Atletico de Madrid przeciwko Raków Częstochowa. Zobaczymy, kto wygra. Oczywiście, że Raków, że wiadomo, bo jestem z Częstochowy, to wiadomo, że Raków i tak dalej, ale uszanuję każdą odpowiedź waszą. Oj, tutaj będę miał troszkę ciężko. Johnson z tymi. O, co to była za akcja? Co to była za akcja? Joe Mario do Ronaldo Nazario i Ronaldo Nazario się pochwalił taką ładną brameczką i to było właśnie ten pas na dwa razy kliknięcie. To właśnie takie coś robi. Co? Co tu się stało? Spalony! Dziękuję! Dobrze, tutaj nie wiem, kto wykonuje, a Raul Albiol, João, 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 ajajaj. João Mario coś nie podował misji, ale Albiol już tak. I dobra, tutaj nie widać ataków. João Mario, João Mario, tutaj Santi co? João Felix, João Felix, João Felix, João Felix. I lecimy lewą stroną. A jednak do środka. Aj. O, dobra, dobra, dobra. No. Widzicie, jakie to jest chamstwo, że mi tego, no, automatycznie przełącza. Po podaniu powinno być. A nie.
Johnson, Johnson miał szansę. I 2-1 kończy się spotkanie. Czas kogoś wpuścić, żeby sobie był. Semi pro. Strzeliłem jedną bramkę i uwaga, uwaga. I tym fragmentem chcę wam podziękować za obejrzenie materiału i do zobaczenia jutro. Elo.
Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes.